Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Domodi TV. Dzisiaj pokażę Wam sposób na to, jak zrobić komin ze starego t-shirta. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak go wykonać, obejrzyjcie cały odcinek. Zaczynamy pierwszy sposób na wykonanie komina. Tutaj mamy ułatwioną sytuację, bo mamy koszulkę w równe paski, ale jeśli będziecie mieli białą, jednokolorową lub koszulkę w różne wzorki i nie będzie jasno wyznaczonej równej linii, to najlepiej sobie ją naszkicować ołówkiem albo czymś innym. Teraz musimy przeciąć koszulkę w miejscu, gdzie kończą nam się rękawki. Teraz możemy obszyć obcięty kawałek koszulki, a jeśli nie chcemy go obszywać, to możemy sobie wyciąć drugi koniec koszulki tak samo, żeby obydwa końce były postrzępione. Ja tutaj jeszcze mam metkę, która może brzydko wyglądać w naszym kominie, więc szybciutko ją wytnę. Rozciągnę jeszcze komin. Ok, myślę, że wystarczy. I nasz komin jest już gotowy, wystarczy teraz tylko ładnie go ułożyć. Teraz pokażę Wam drugi sposób, nieco bardziej czasochłonny, ale tutaj też mam uproszczoną sytuację, bo mam koszulkę w równe paski, więc po prostu wytnę sobie takie paseczki, jakie wyznaczają mi tutaj te linie. Dobra, mamy pierwszy pasek i teraz musimy uciąć takich przynajmniej kilka. Teraz trzeba porozciągać nasze paseczki, tak żeby nabrały ładnego kształtu.
Ok, teraz weźmy wszystkie paseczki w rękę, a jeden musimy przeciąć. Trochę mi się tu poplątało. Aaaa! Dobra. I teraz zawiązujemy na jednym końcu w taki sposób i zaplątujemy naokoło naszego komina. Ok, tutaj na samym końcu wystarczyło schować koniuszek pod nasz rulonik. Tak prezentuje się gotowy komin. No tak, skoro pozbyłyśmy się starego t-shirta, to chyba pora na zakupy. Po nowe t-shirty klikajcie w prawy górny róg. Ja dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek, bo niedługo już kolejne porady i triki. Subskrybujcie nasz kanał, żeby wiedzieć o nich jak najszybciej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!